Siema, siemaneczko, stąd Komik Ty. Dzisiaj pokażę, czy koci kącik jeszcze będzie istniał? Czy kitek powstanie, dowiecie się dzisiaj na moim odcinku. Zostaw teraz łapkę do góry, subskrypcja na kanale, będzie mi bardzo miło. A więc zapraszam do oglądania. Dobra, to jak wejdziecie tutaj na górę, zobaczcie, tutaj takie dwie miski. Te miski jest M, a tutaj nic nie ma. A więc dużego kitka nie ma? A czy mały będzie na królem? Nie wiem, czy kitek będzie królem. Ale czy kitek powstanie? Oczywiście tak, ale w innym miejscu. Dzisiaj wam prawdopodobnie pokażę, w którym i gdzie. Więc sejf jest otwarty, bo się wyprowadzili. Jak inni na władzach. A więc, jeżeli nikt nie wie, gdzie będzie kitek, to ja wam idealnie pokażę, w którym i gdzie. Ta miejscowość może będzie mała, może duża. Ale to jest poradnik. Może nie poradnik, ale coś fajniejszego. A więc kitek może być w każdym miejscu, gdzie chce. Na przykład na gasnących może wybuchnąć, na władzach, na słonych. Jakie miejscówki nie lubicie, to tak, to będzie tak. Taka miejscówka nie jest popularna, to stanie tam koci kącik. Na przykład na Koralowych Kasztelach, tam prawie zero osób leci. Kiedyś to była dobra, dobra miejscówka, była nowa. A teraz jest jakieś, nie powiem co, ale żeby wiedzieliście. Więc prawdopodobnie na Koralowych Kasztelach, kiedy nie będzie wody, prawdopodobnie pojawi się tutaj stąd koci kącik. Będzie dużo drogi do jechania. Dobra, ja byłem Nito Mik. Mam nadzieję, że odcinek wam się bardzo, bardzo spodobał, a to jeszcze nie koniec. A więc jeszcze taka jedna teoria. Czy Midas powrócił? Halo! Czemu na władzach nie ma Midasa? Dobra, na władzach nie ma Midasa, ale coś nowego.
Na władzach jest taki pan. Na władzach, który był z teamu Brutusa. Płacze przy tym Brutusie, jak nie powiem coś. Zwiększa się, śmieje się, żeby wszystkie prawie emotki, które są w Fortnite. Może wam to w kolejnym odcinku pokażę. Nie teraz, ja byłem Komik. A może jeszcze coś? No nie wiem, za dużo. Czy zalew jest za dużą miejscówką? Czy wykrzywione miejsce, czy wykrzywione wieże powrócą? Wszystko powróci. Epic Games prawdopodobnie chce dodać wykrzywione wieże. Bo niektórzy mówią, że bez wykrzywionych wież nie ma Fortnite'a. Ja tak myślę. Jeśli nie ma wykrzywionych wież, bez Fortnite'a. Ale gdzie teraz się pojawią wykrzywione wieże, to zmienią nick na wykrzywionych wieżach. A więc zaproś do znajomych i tego się szybko przekonasz. Mój nick, Nitkomik ty. Tutaj macie na dużym ekranie. A wiem, gdzie pojawią się wykrzywione wieże. Wykrzywione wieże się pojawią w którymś miejscu, które jeszcze nie istnieje w Fortnite. Miejsce nieistniejące to pod wodą. Ale gdzie? Serio, wy nie wiecie? Ja wszystko dobrze wiem. Samochody to jest popularna rzecz w Fortnite, do której nikt nie mogli dać. Ale samochody są tylko do przemieszczania się po okolicy. A to, czy to prawda? To nieprawda. Są nowe rybki. To już chyba każdy wie. A więc mam nadzieję, że odcinek wam się super podobał. A zapomniałam, gdzie wylądują wykrzywione wieże. Wykrzywione wieże prawdopodobnie wylądują na władzach. Stare słone prawdopodobnie też powrócą, a jakoś Galactus musi pojeździć świat. Więc ja byłem Nitkomik, mam nadzieję, że odcinek wam się bardzo podobał. Cześć.